Cześć. Teraz mamy część drugą przymiarek części od wujka Jing Jonga, czyli jakieś tam fanty z Ali. Tak wygląda osłona z tworzywa po stronie lewej. Mniej więcej tak by to wyglądało, jeśli chodzi o pokrywę aluminiową. Przejdźmy na drugą stronę. To tak, tu już mamy założone mniej więcej tak przymierzone osłona na rury. Fajnie pasuje, dosyć ciasna, dosyć fajna, to się na pewno założy. Oprócz tego mamy tak, osłonę na pompę, którą zakładamy pierwszą. Później to na razie takie same przymiarki, wiecie, bez śrub. I to tak by wyglądało. Na razie, albo na razie nie zostanie. I mamy coś takiego. Taką dłuższą pokrywę z tworzywa. Czyli musielibyśmy zdemontować tą pokrywkę. I tak by to wyglądało. Cyk, cyk, cyk. Mniej więcej. A co do fantów z CNC NICE, to tak, mamy taką pokrywę, do niej są tulejki. No jest dużo mniej solidna niż ta. Ale chcąc zamontować tą ulepszoną obudowę pompy, raczej nie zamontujemy tej pokrywy. Chociaż może, albo jakaś rzeźba, ale na pewno zamontujemy tą. I tak by to wyglądało. Także się zastanawiam, czy montować to, czy montować to. Albo zamontuję jedno i drugie i zobaczę, wytestuję. Kto wie. No cześć. Skończyłem właśnie montaż tych osłon na silnik. Poszło ogólnie bez problemów. I co do jakości osłon, to delikatnie one są takie, mają niezbyt symetryczne otwory. Co znaczy na przykład mamy 4 otwory, 3 są super, a jeden troszeczkę tam odstaje. Trzeba po prostu złapać wszystkie 4 śrubki, powolutku dociągać. No zresztą jak ze wszystkim, prawda? Ale miałem właśnie w 3 na 4 osłony taki problem, że wszystkie śruby były ok, a jedna po prostu tam była troszeczkę krzywo. Także to na pewno można poprawić.
Co do montażu, demontażu było bez problemów. Jedynie tutaj ze strony lewej, o z tej śruby zaczął mi cieknąć olej, ale to wiadomo, spadło parę kropelek, już była wkręcona nowa śrubka, więc nie było problemu. Śrubka na klej, oczywiście moment tak samo dokręcony. Chodźmy na drugą stronę. A tak to wygląda z drugiej strony. Z tych wszystkich rzeczy to mi się akurat podoba. I jeśli chodzi o tą fabryczną osłonkę, no, która tam no, de facto jest bardzo miękka, bardzo taka plastyczna i w sumie przed niczym nie chroni, tylko chyba przed tym, żebyśmy sobie spodni gdzieś tam nie przytrzasnęli od sprzęgła, to nie została ona zamontowana. Ale tak, troszeczkę tutaj rozwiercić w tym miejscu, dać troszeczkę dłuższe śruby i myślę, że podejdzie. Ale na razie nie chcemy się z tym bawić, kończy się dzień, więc na dzisiaj wystarczy. Pojedziemy, potestujemy, w razie czego zawsze można odkręcić i to założyć. I zawsze można założyć tą osłonę niebieską, prawda? Także tak to wygląda.